Dzień dobry. Jest piąta trzydzieści, a ja mam ochotę zapaść pod ziemię.
Godzina jest szósta dwadzieścia. Nienawidzę tak wcześnie wstawać. Kurwa.
No nic, wstajemy. Wstajemy, tak.
Dobra, jestem ogarnięty. E, ubrany, nie ogarnięty życiowo, ogarnięty ubraniowo. Mam tu już rzeczy spakowane do Danieli. Pasek jeszcze muszę ubrać. E, muszę spakować komputer, nalać wody, zrobić herbatę jeszcze do termosu. Nie wiem, czy zdążę. Dzisiaj jest czwartek i nagrywamy vloga i na dziewiątą mam seminarium, więc módlcie się, żebym, żebym zdążył. Zapominam nagrywać. Herbata zrobiona. Um, pakujemy się z kotem do samochodu. Mam jeszcze rzeczy na imprezę. No i wsiadam do samochodu i jadę, bo za trzynaście minut e, Klaudia przyjeżdża e, pociągiem e, z Malborka do Pruszcza. Limuzyna zajechała. Czekam pod dworcem na księżniczkę. I próbuję rozgryźć radio, ale coś mi nie idzie. Chyba będziemy skazani na e, hity polskiego disco dwadzieścia.
Dzień dobry!
Dzień dobry.
Jesteśmy, jesteśmy i jeszcze na wizji.
Samochód jest ciebie.
Jesteśmy w Pruszczu. W końcu razem, prawda?
Nie zmieściła się walizka Klaudii do bagażnika, ponieważ jest moja siatka. A w ogóle tu masz herbatkę hibiskusową. Tylko zobacz, jest gorąca jeszcze.
Dobra.
Ja specjalnie chłodziłem.
Muszę się pochwalić, jest coś, co robię zawsze, nawet jak jest, y, jestem praktycznie prawie już spóźniona. Wychodzenie z domu, jak jest ciemno, z rana, to powinno być zakazane. Po prostu zakazane. Wiecie co? Miałam nadzieję, że zdążę na tę S K M K, chociaż wiedziałam, że mogę nie zdążyć.
Dojechaliśmy, kochani, jesteśmy sześć minut spóźnieni, ale akurat piętnaście minut ujdzie. Tylko czy będziemy wiedzieli, w jakiej sali?
Nie, nie, nikt nie napisał, bo słuchajcie, yy, nie ma nikogo. Myśleliśmy, że yy, będą już jacyś ludzie, jesteśmy sami i mamy wszystkich wpisać jeszcze.
Ale jest mega pięknie. Jakoś tak urokliwie. Mogliśmy tutaj zaparkować. Tu jest tyle miejsca jeszcze. Tam byśmy sobie zaparkowali.
Ale to mi się wydaje, że to wszystkie... A chociaż tutaj? Za tym niebieskim?
Patrzcie, a tam jest nasza sala trzy trzy. Przyszliśmy... E...
Jesteśmy spóźnieni, chyba dziesięć minut, a e, słuchajcie, nie ma wykładowcy, jest z tyłu za nami wielka kolejka.
Tak, więc przyjechaliśmy na ósmą na darmo. Znaczy nie, no bo ja mam za godzinę... E...
No to za godzinę, to wiesz, pół godziny spania dłużej.
No ja sobie usiądę, usią-, usiądę i sobie poprawię trochę licencjat. To się nie mieścimy w kadrze. <laughs> Jak będę nagrywał. Po trzech latach Klaudia mi robi...
Ja nie wiem, czy to zrobię w ogóle.
Jesteśmy tak głodni, a Daniela ma zajęcia. Niech ona wyjdzie z tych zajęć i nam da jedzenie, bo my nic nie jedliśmy z Klaudią.
To mnie to nie interesuje.
Klaudia, chodź, bo jemy!
Klaudia, obiad! Nie no, śniadanie.
Pani, bydło, ja mam wiedzę.
Wyciągałem rzeczy z siatki, zapomniałem, że tam jest pastata. Była. Krzy...
Kupujemy krzyżówki?
Krzyżówki mam, ale wykreślanki mi się skończyły. Są wykreślanki. Są, jest sudoku.
Krzyżówki.
Ale my musimy mieć, Klaudia, jakieś dla dzieci, bo my nie umiemy tych zwykłych.
My umiemy.
A coś jeszcze? Bo tam jest odbierz. E, bo teraz kupujemy obiad.
Czy mamy coś dla ciebie?
To musimy sobie znaleźć jakieś... O, to może tam.
Tak jak wiesz, jak na, na, na nosek tak ka, ka, ka.
Witamy, kochani. Chcę wam powiedzieć, że Klaudia kurwa znowu, patrz, my się opierdalamy chociaż trzydzieści minut dzisiejszego dnia, ona kurwa znowu zapierdala.
Tak, zawieź, zawiozłem ją na zajęcia wokalne, mam dość, byliśmy w sześciu sklepach.
Prawda?
O czarne serwetki, czarne kubeczki i nic to nie było.
Ale mamy srebrne.
Prawie jak czarne.
Prawie. Dobra, pa.
Właśnie byłam e, na zajęciach wokalnych i jestem zadowolona, teraz czekam na Antka.
Patrzcie, jaki zajebisty Jezus. I need more glitter.
Jesteśmy już w teatrze, Klaudiunia jest w pracy na szatni, a ja e, jestem już e, teatralnym człowiekiem e, z miejscem w loży z przodu. Nawet mi tak energia wróciła, jakoś jak jestem w teatrze, to całkiem inaczej. A Danielka pewnie teraz sobie odpoczywa w domu.
Oglądam jakieś um, frizy na um, komputerku. Pierdzielam te chrupki, chociaż już szczerze mega się nimi objadłam.
Teraz nie udawaj, że nagrywasz pierwszy raz, bo to nie jest...
Hej!
Patrz, jak zamarzło, kurwa. A nie, to w środku.
Ja byłam w pracy, a Antoni był na koncercie sylwestrowym. I jak ci się podobał koncert?
Podobał, trochę był cringe'owy i myślałem, że będą... Nie, nie wiem. Żeby nie... nie wiem.
No, więc jest godzina dwudziesta druga trzydzieści.
Pierwsza!
Druga?
Oczywiście.
A.
dwudziesta druga trzydzieści, a my wracamy do Danielki.
Do domu.
Żeby zjeść chipsiki i zagrać jedną rundkę w Monopoly.
I spać! Ale jedną rąkę.
Ale jedną rundkę. Właśnie przyszliśmy. Już jesteśmy przebrani, proszę bardzo. W dresiki, chociaż Daniela tutaj perfekcyjna pani domu składa.
Ej, to jest, to jest jakby mokre czy nie? Bo to było z suszarki, czy to po prostu jest takie?
To jest, to jest takie ciepłe, no.
Dobra, cyferki dawać. Siadamy Monopoly, teraz gramy.
Wygrałam pierwszy raz. Dzień dobry, mamy kolejny dzień. Mm. Ten vlog będzie trwał łącznie trzy dni, tak mi się wydaje. Dzisiaj jest dzień imprezy, którą organizujemy tutaj w Gdyni.
Zaraz przychodzą majstrowie. O dziewiątej trzydzieści mają przyjść panowie pomalować mm, tutaj korytarz. A ja chciałem, chciałem się jeszcze szybko umyć. Umówiliśmy się z dziewczynami, że śpimy do bólu. Ale mi się już nie chce spać. Zobaczymy, czy Klaudia śpi.
Wstałam o dziewiątej. Czemu nagrywasz? Się skupiłam.
Kolejna część e, to są balony. Sorry za ten syf, ale y, mamy tutaj wszystko teraz, bo tak, tak wyglądają przygotowania. I proszę bardzo, dmuchamy właśnie.
Dzień dobry.
Wow. Wow. O matko!
Jest mały postęp, ale nie będziemy wam zdradzać jeszcze całości. Daniela prasuje obrusy. Klaudia robi do, do popcorn, maszyna do popcornu jest.
Naklejam y, na popcorn.
W ogóle Daniela zrobiła super zakupy. Udało nam się dostać czarne świeczki w Tigerze. I chłopaki już też kończą malować. Korytarz jest wymalowany, a ja robię obiad.
Będzie makaron Makłowicza z tofu, cukinią, cebulą, pasatą, chili i y, pietruszką i marchewką. Będzie pysznie, a tu jest popcorn na wieczór.
Robię właśnie ściankę do zdjęć na imprezkę i będzie napis All Black Party.
Fajnie.
Żeby każdy wiedział, jaka jest tematyka.
Remoncik się kończy powoli, ale zobaczymy, co u Antka. Witam w kuchni, szefie. Co pan przyrządza?
Witam. Dzisiaj przyrządzamy e, ciasto francuskie z serkiem oraz e, pasatą paprykową od pani Joanny z Malborka. Dodajemy pasatę na przygotowane ciasto francuskie, które, które robiłem wczoraj cały dzień.
Jedni pracują, aby inni mogli się opierdalać. Pozdrawiam was, widzowie.
Uwaga, jesteśmy już prawie do imprezy gotowi, ale jeszcze musimy się najeść, zrobić podkład. Klaudia, obiad! Klaudia, chodź, bo jemy!
Ja obiad!
Ja tu tworzę jeszcze do, do końca.
Nie będę pokazywał, to zdradzimy na koniec.
Już było, już widzieli.
Ale nie widzieli jeszcze.
Widzieli.
Widzieli, widzieli.
Słuchajcie, Antek właśnie pokazuje wam dupę, ale e, zabieramy się za szykowanie.
Ja już jestem gotowy.
Piżamie?
<laughs> Nie, kochana, gdzie jest moja kosmetyczka? Do kurwy nędzy, gdzie jest moja kosmetyczka? Potrzebuję kosmetyczki w tym momencie!
Antoś, co sobie przyniosłeś?
No czasy, bo tam takie brzydkie piosenki puszczają obok, że ja nie mogę słuchać.
Po imprezie w dzień kacowy takie słyszy się rozmowy. Dzień dobry, panie Bobry. To ja muszę kurwa iść do pracy.
Tak wygląda chata po, po imprezie.
O, nie ma za co, że już ściągnąłem to i nie będziesz musiała włazić.
Wkleić naszą ulotkę, bo już nie ma tu imprezy. Mogę teraz przykleić sprzątanie po imprezie.
Czarnuszku, chciałbyś jeść? Jemy sobie śniadanko. Daniela jest w pracy. Mamy cudownie posprzątane tutaj. E, wszystko świeżutkie, tylko my nie świeży, ale to nam przejdzie. Ja jadę do domu się ogarnąć, Klaudia zaraz się ogarnie, bo ona idzie do pracy, a ja dzisiaj też idę do pracy, tylko licencjackiej.
Słuchaj.
Słuchajcie!
Dzień dobry, słuchajcie, kończymy już tego y, trzydniowego vloga naszego.
Hej!
Pod tym uroczystym miejscem Pizzeria da Grasso chcemy się z wami pożegnać. Ale nie zapominajcie o nas, bo będziemy może wstawiać częściej, jeśli będzie wam się podobało.
Tak, i nie <laughs> zapomnijcie o lajku, subskrypcji i komentarzu. I czym?
I dzwoneczku, aby przyszło wam powiadomienie o nowym vlogu, jeśli będziecie chcieli.
Dzwoneczku!
Wszystko dla fanów. Do widzenia!
Kochamy was! Pa! Do zobaczenia!
Do widzenia. No Daniela miałaś nie palić.
A, jeszcze raz.
Ale ja mogę, przecież ja tam palę.
Jeszcze raz.